Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego, jedenastego odcinka podcastu Astrolog Zawód Przyszłości. Często pojawia się pytanie, czy są jakieś szczególne umiejętności, kompetencje lub no, pewne walory czy zasoby, które astrolog musi posiadać, żeby być astrologiem? No, czy wymagane są jakieś pewne szczególne umiejętności? Bo ktoś twierdzi, nie, to nie dla każdego zawód. Oczywiście nie mówimy, że dla każdego, tak jak bycie szewcem też nie jest dla każdego elektrykiem, nie wiem, transportowcem czy stolarzem. Oczywiście, że nie. Ale czy są jakieś pewne szczególne umiejętności, szczególne kompetencje, szczególne zdolności? Pewną, jedną z nich jest umiejętność myślenia analitycznego, czyli umiejętność pewnego łączenia pewnych faktów, czyli czegoś takiego, co robi detektyw na przykład. Na pewno widzieliście raz taką scenę w filmie sensacyjnym czy jakimś w detektywistycznym, gdzie detektyw patrzy na tablicę, gdzie ma jakieś zdjęcia, mapy, pineski, prawda, patrzy, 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 no i w pewnym momencie eureka, nagle tak łączy to wszystko w całość. Albo na pewno oglądaliście jakiś odcinek doktora House'a, tak? I w każdej scenie doktora House'a jest taka, taki, taki moment, kiedy on tam zaczyna się zastanawiać nad różnymi rzeczami, tematami, problemami i nagle podnosi szklankę z kawą lub z herbatą, rzuca i leci. Odkrycie, natychmiast, w tym momencie, tak? To mówi się, że to jest uraniczne myślenie w astrologii. No i astrolog powinien coś takiego mieć. Ale to nie oznacza, że to jest absolutnie jedyna kompetencja. To jest przydatne. Czyli umiejętność pewnego myślenia syntetycznego, całościowego, umiejętność analizowania pewnych rzeczy w większych grupach, patrzenia z boku, z dystansu. Czyli to nie jest... Czyli nie demonizujmy wiedzy, nie demonizujmy technik, nie demonizujmy tego, że astrolog ma jakąś wiedzę tajemną, unikalną wiedzę tajemną, która sprawia, że on coś tam niesamowicie posiągł jakąś tam tajemnicę. To nie tak. Przede wszystkim umysł. Umysł jest kluczem. To, co masz w umyśle, jak on pracuje, to jest kluczem do tego, żeby zostać astrologiem.